Skala umożliwia nam zmianę rozmiaru modeli, jak i zmianę rozmiaru poszczególnych elementów modeli. W tym odcinku dowiesz się, jak korzystać z narzędzia do skalowania modeli, a na koniec filmu zobaczysz, jak tworzyć lustrzane odbicie. Narzędzie najszybciej możemy uruchomić poprzez wciśnięcie klawisza S na klawiaturze. Przy kursorze pojawi się kwadrat zawierający mniejszy kwadrat w środku. Kolejnym krokiem jest wybranie elementu do skalowania poprzez kliknięcie na niego. Pojawią się uchwyty służące do skalowania. Jest ich dość dużo, ale możemy wyróżnić tylko trzy rodzaje. Uchwyt narożnikowy, który skaluje cały obiekt równomiernie, jego proporcje zostają niezmienione. Uchwyty płaszczyzn, skalujemy geometrię względem przeciwnych płaszczyzn. Możemy w ten sposób rozciągać lub spłaszczać model. I uchwyt narożnikowy. Tutaj mamy do czynienia ze skalowaniem nierównomiernym. Możemy jednocześnie przeskalować obiekt w dwóch osiach. Moim zdaniem ta opcja skalowania jest opcją, z której będziesz korzystać najrzadziej. Po wybraniu odpowiedniego uchwytu skalowania zmień wielkość modelu, poruszając kursorem. Jeśli chcesz zatwierdzić jego wielkość, kliknij lewym przyciskiem myszy. W ten sposób obiekt zostanie powiększony, a Ty zakończysz operację. Przejdźmy teraz do określania dokładnych wartości skalowania. Chciałbym, aby ten model był na przykład dwa razy większy. Wybieram skrót klawiaturowy S, klikam na narożnik, aby skalować równomiernie. Zobaczcie, że teraz ruszając kursorem zmieniają się wartości w oknie na dole. Chciałbym, aby ten model był dwa razy większy, więc wpisuję z klawiatury dwa i zatwierdzam Enter. Jeśli nie zmienimy na inne narzędzie lub nie wyjdziemy z narzędzia, mogę cały czas zmieniać wartość skali. Wpisuję zero przecinek pięć, Enter. Model zmniejszył się o połowę od początkowego. jeden, Enter. Model jest taki, jak był na początku. My chcieliśmy, aby model był dwa razy większy, więc wpisuję dwa i zatwierdzam klawiszem Enter. Jeśli chcesz skalować względem środka, wystarczy, że w dowolnym momencie skalowania wciśniesz kontrol. Następnie kursor przeciągaj do środka lub na zewnątrz, w zależności od potrzeb. Tak jak wspomniałem na początku, skalować możesz nie tylko całe modele, ale również ich elementy, z których są zbudowane. Tutaj przykład. Wchodzę w edycję grupy, zaznaczam krawędź na środku, wybieram S na klawiaturze, łapię narożnik I na przykład mogę teraz użyć skalowania względem środka, czyli wciskam kontrol i skaluję tylko element naszego modelu. Za pomocą narzędzia skala możemy tworzyć również lustrzane odbicie. Wciśnij klawisz S, zaznacz obiekt, który chcesz edytować. Następnie wybierz środkowy uchwyt na płaszczyźnie i przeciągnij na drugą stronę. Zobacz, że w polu na dole po prawej stronie SketchUp sam dociągnie nam na wartość minus jeden, jeżeli będziemy w okolicy minus jedynki i klikamy. Mamy gotowe lustrzane odbicie. Jest jeszcze prostszy i szybszy sposób. Tak samo jak ostatnio, kliknięcie w prawidłowy box i wpisanie od razu z klawiatury minus jeden i zatwierdzenie Enterem. Mamy gotowe lustrzane odbicie tej bryły. Pamiętaj, że skalować w programie SketchUp możesz na dwa sposoby. Pierwszy, który omówiliśmy podczas tego materiału, już znasz. Kolejny sposób to skalowanie używając narzędzia miarka. O nim dowiesz się w innym filmie na naszym kanale.